Cześć, tu Gorigon, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Immersive Engineering, a w zasadzie Absolute Immersive modpack. I gram sobie dzisiaj z, jak zresztą codziennie, albo w każdym odcinku raczej.
Juniorem.
No właśnie, kontynuujemy sobie nasze zadania z poprzedniego odcinka, dzisiaj chyba. Czyli Junior po prostu będzie kończył tutaj, a w zasadzie pracował dalej nad naszą wielką halą produkcyjną. A ja będę podstawy Immersive'a, tam te kabelki sobie ciągnął <laughs> przez tutaj nasze pomieszczenia.
Ja lubię kopać. <laughs> Dobra, okej, to wiesz co? Ale to pamiętaj, żeby nałożyć na film restrykcję 18+.
<laughs> Okej. <laughs> A pod koniec odcinka chyba będziemy...
Niespodzianka.
Niespodzianka jest, także będzie niespodzianka.
Będzie niespodzianka, tak, która bardzo nam pomoże w przyszłym rozwoju, także osoby, które znają modpack Immersive Engineering, na pewno już wiedzą, o co chodzi. A te, które nie znają, to się dowiedzą.
Tak. Tak, myślę, że nawet rozmawialiśmy o tym w poprzednim odcinku. Ale nie jest...
Tak, ale aż takich, nie mogę się wysłowić. Czasami tak mam. <laughs> Ale aż takich, jak to się mówi? Podpowiedzi. O, podpowiedzi to nie dawaj. Nie, nie, nie.
No dobrze. W takim razie ja sobie dalej tutaj te kable kładę. Pyk.
Tylko pamiętaj, żeby je dobrze kłaść, bo potem jak nas prąd potem jak będzie zwarcie, to ja nie będę do bezpieczników do podziemi schodził.
<laughs> Na szczęście mamy już teraz te izolowane kable, więc są tak bezpieczne, bezpieczne dla zdrowia i życia.
Na szczęście mamy bezpieczniki na dachu, tak?
Wow, ale mam zwiechę jakąś straszną.
Mój elektryk też tak mówił. Znaczy nie, że ma zwiechę, <laughs> tylko że są bezpieczne kable.
<laughs>
Już właśnie sobie wyobraziłem takiego typowego Janusza, co siedzi mi przy kablach i taką zwiechę złapał i tak stoi w miejscu, tak.
Loading.
<laughs> Tak.
<laughs>
Przepraszam, a co się panu stało? Mam za mały transfer.
Okej, ja muszę zbudować heatery, czyli takie coś, co nam pozwoli zasilać właśnie.
Właśnie, a te hitery to na czym to ma za, że tak powiem? To chodzi o to coś, co stawiasz pod piecykiem i on to tak jakby... Au, głupi batek.
Stawiasz obok piecyka.
Czemu ten... A nie pod? No bo w sumie heater to chyba musi pod.
Nie. To się nazywa external heater i to ogrzewa ze wszystkich stron jakby.
Mhm. Uuu.
Ze wszystkich stron, ale jest w stanie zasilić tylko jeden lub dwa piece naraz, nie?
Ze wszystkich stron mówisz?
Tak.
Pyk. Aha, jeszcze redstone jest potrzebny. Tego akurat... Chciałem powiedzieć, że mamy dużo, okazuje się, że trochę rozumiem.
No ja już trzeci stack przetapiam, także wiesz. Bardzo dużo mi na to <laughs> poszło na te kilofy.
Trochę <laughs> idzie. Ale ja bym zrobił dwa te heatery, a akurat tyle mam tego. Pyk.
Ale spokojnie, w międzyczasie się pójdzie do kopalni. Spread the warmth. Fajny achievement, fajnie się nazywa.
No. Okej, mamy dwa heatery.
Rozprzestrzeni ciepło.
Odkładam ingoty. Sztabki.
Czego?
Żelaza. Tutaj zużywam.
A.
Owco, idź sobie stąd.
O, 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 owco.
Spadaj, spadaj.
Cześć, owco.
No. Okej, dobra, czyli ja usuwam ten furnace. A niech se pompa zostanie. I usuwam. A, bo popatrz.
Co?
Jakby teraz ustawić, no bo tutaj jest miejsc 4, a ja potrzebuję łącznie 6.
Mhm. Dlaczego 6?
Nie, 5 miejsc jest potrzebne, ja potrzebuję 6. Aha, no dlatego, że chcę postawić, wiesz, piec, heater, piec, piec, heater, piec.
Dlaczego 5? Mhm.
No ale dobra, jakoś sobie poradzę, to nie jest problem.
Piec, heater, piec, piec, heater, piec. Powiedzmy, że niech będzie. Powiedzmy, że rozumiem, o co ci chodzi.
<laughs> Myślę, że 3 piece nam na razie wystarczą.
O, szkieleton! Szkieletor się zespałnił.
Oh no.
O tak, będzie zabawa.
Dobra, ustawmy tak. Wiem, że to nie jest najbardziej wydajny układ, ale niech będzie.
No dobra, chodź do pancia.
<laughs> Gdzie jest mój młotek? Aha, tutaj. Pyk. No i oczywiście tak jak to bywa w Immersive, musimy sobie przekręcić
I paszet. Paszet w piź... Nie powiem co.
gdzieś tam.
Dobra, tu trzeba postawić latarnię, tu trzeba postawić latarnię, tu trzeba postawić latarnię, tu trzeba postawić latarnię, tu trzeba postawić latarnię. I tu też.
Tą stroną musimy mieć ustawione.
I tu też. Boże, i to trzeba oświetleń dać, żeby tu się nic nie spełniło.
<laughs> Ja ci zaraz zrobię może lampki z tego, z Immersive, bo one są fajne, klimatyczne.
Ty już sobie myślisz, że dałeś... A one nie potrzebują prądu?
Nie. O dziwo nie potrzebują.
Na pewno?
Na 100%, na 99.
To jak będę przygotowywał to pomieszczenie dla ciebie, żebyś mógł tutaj zacząć te swoje wyimaginowane rzeczy wstawiać, to nie ma problemu, chętnie ich użyję.
<laughs> Lamp. <laughs> Gdzie one są? Jak one się nazywają?
Pewnie lamp albo coś takiego.
Właśnie, wiesz, wpisałem lamp i nie znalazłem ich, więc muszą się inaczej nazywać.
No to ja ci nie pomogę, nie jestem ekspertem w takich sprawach.
<laughs> Lantern, o, popatrz. A nie, jest glowstone do tego potrzebny.
A. No to spokojnie, damy radę.
No to nie ma rozmowy.
Wiem, że jeszcze nie mamy glowstone'a, ale niedługo mam nadzieję, że będziemy mieć. No w końcu przydałoby się mieć, nie?
No, przydałoby się zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Ty nie masz zasilania z jakiegoś powodu.
Nie jestem na baterię.
<laughs> To bardzo ciekawe wszystko.
<laughs>
Dlaczego to nie działa? Wielka tajemnica tutaj jest.
Tajemnica Poliszynela.
<laughs> Okej, wrzućmy coś.
Dobra, ja swoje zrobiłem. Piękna dziura.
<laughs>
Oczywiście trzeba ją jeszcze będzie poczizelować, wyrównać, takie tam pierdoły porobić, ale to już w swoim czasie. Podnieść trochę wyżej.
A, tutaj muszę przełączyć na output. Pyk i powinno działać. Chcesz zobaczyć, jak pięknie to zrobiłem?
No właśnie idę. Bo jestem aż ciekaw. Nie no, wygląda fajnie. Kopię? Nie kopię.
Nie kopię.
No dobra, no to przynajmniej będzie mi... Teraz już tylko coke oveny będą nam zużywać, znaczy będą nam... O!
<laughs> Źle się przekopałem. Słuchaj.
Chcecie wiedzieć co... A, wy... Widzowie widzieli, co żeś zrobił w poprzednim odcinku, nie? Z tą ścianą tutaj.
To moi tak. <laughs>
Jeżeli chcecie wiedzieć, co on tu odwalił, to oczywiście zapraszam do Gorigona na poprzedni odcinek. Ci, co nie oglądali, bądź oglądali u mnie. Ach, jak to zobaczyłem między nagraniami, to mnie po prostu, to było tylko takie kurde, no.
No niestety myślę, że to nie jest pierwszy, ani ostatni raz.
I ostatni raz. <laughs> Też tak myślę. Ale
Słuchaj, dobra, czyli piece mamy zrobione i one nam nie powinny produkować teraz zanieczyszczeń. I ja swoją część też zrobiłem i jesteśmy mniej więcej na 8 minutach, czyli powiedzmy jeszcze przed połową odcinka. Czyli co myślisz, że powinniśmy...
no to na spokojnie. Pamiętasz, prosiłem cię tutaj o ewentualnie zrobienie tych
Skrzyneczek właśnie.
skrzyneczek jakiś. Ja w międzyczasie sobie tutaj wszystko pochowam, co jeszcze mogę tutaj schować. Na pewno coś tu jeszcze dam radę schować. A jak nie dam, to też dam.
<laughs> Zrobię kilka tych storage crate'ów.
Co to jest storage crate?
To jest takie skrzynka, pudło na rzeczy z Immersive'a.
O, a to jest to coś, co można przenosić, tak?
Tak, to jest to coś, co jest u tych, w tych domkach inżynierów.
U villagerów. Mhm, kojarzę.
No, zrobię to, bo nie mamy w sumie. Pyk.
Okidoki. A w sumie tutaj jest 14 skrzynek jeszcze w razie co.
O, no właśnie.
W skrzynce jest 14 skrzynek, to jest incepcja.
<laughs> Tak, to zawsze mi się...
Wiesz co, tutaj by... O, a czemu się ten redstone nie przepala? Coś, panie majster, coś żeś zepsuł.
Bo prądu nie ma.
Czemu nie ma prądu?
Słuchaj, jeśli chcesz mieć zdanie eksperckie na ten temat, to prawdopodobnie znowu spadł nam śnieg na wiatrak.
Mhm. Co? <laughs>
<laughs> Już zasuwam na górę. No nie kręci się, panie, nie kręci się.
Jakim cudem śnieg pada na wiatrak?
Halo, no już się kręci. Trzeba jakiś, kurde, daszek nad nim zbudować, czy coś.
Oś. <laughs> Będziesz chodził i odśnieżał.
O nie. <laughs>
<laughs> O nie! <laughs> Tylko nie to. Au.
No musisz uważać.
O, dobra, palą się, świetnie. Tylko czemu redstone'a teraz w nich nie ma?
Bo go zabrałem.
<laughs> Gorigon.
Już teraz się przetapię. <laughs>
Oj, Gorigon, Gorigon. <laughs> Znaczy, co to jest? Grille... Szparagi można grillować.
Uuu, pycha, ja lubię bardzo szparagi.
Wiesz co, ja tak średnio. I w sumie grzybki można grillować. I co jeszcze można grillować? Blank Advanced Modifier można grillować.
<laughs> Brzmi pysznie.
<laughs> Tylko żeby cię nie kopnęło przy spożywaniu.
<laughs>
No dobra, mój drogi. Myślę, że czas najwyższy zacząć nasz plan numero duo na dzisiejszy odcinek.
No myślę, że tak. Myślę, że nie ma co odsuwać go już tak daleko.
Nie ma co się... Dokładnie, nie ma co czekać. Trzeba brać się do roboty. Ej, w sumie to jestem ciekaw, czy można też zrobić... Wow, Heavy Plated Shield.
Uuu.
Bone Shield można zrobić. Wow, fajnie.
Co będzie nam potrzebne?
Ale dobra, czy można zrobić z... Chyba nie można zrobić shielda drugiego jeszcze jeden, czekaj. Zobaczę, jakie można shieldy robić. Shield. Można robić tak. Magnetic Glove, no to raczej shield to... A, equip the shield, okej, ale to raczej shield nie jest. Co to w ogóle robi? Equips the shield at the press of a button. Dobra, nieważne. Heavy plate, bone shield i shield. Aha, czyli nic ciekawszego. Nie można zrobić redstone'owej tarczy niestety.
Uuu, szkoda.
Ale nie wiem, czy można... Nie można jej też pokolorować. Trochę lipa. Nie wiem, czy mam kapsa włączonego tak by the way, ale niech będzie. Dobra. Tak, ty się ubrałeś, ja się zaraz ubiorę.
Ja się ubrałem w ogóle, wiesz, się nie tutaj obcyndalam.
Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach i ciach, ciach. No, dobra.
W sumie zabiorę Crate'a z nami.
Santa is here, boy.
<laughs> Uuu, jak śmiesznie wyglądasz. <laughs> Jeszcze masz googly eyes.
No nie? Redstone'owa zbroja. Ona jest w razie czego na poziomie ironowej, także tutaj to. Ale mam fire resistance.
Uuu.
Ty!
Popatrz. To dobrze.
To zajebiaszczo.
To trochę ci teraz pozazdrościłem. Też sobie chyba skraftuję.
<laughs> Zazdrość, zazdrość.
<laughs>
Mamy za mało redstone'a niestety. Ojej, jak mi przykro.
Nie będę ci... O, mam ze sobą stack.
A, no to spoko. A, to ty za.
Ale nie będę ci kradł tutaj stylówki.
Nie, nie, jak chcesz, to rób. Wiesz, to chodzi o to, żeby mieć jak najlepszą obronę, nie?
Nie. Czekaj, 9 potrzebujemy obsydianów?
Dwa na dół, dwa na górę, cztery na boki. 12.
O, man. To brakuje nam.
Mamy za mało.
Mam 9.
No to niedobrze. <laughs>
<laughs>
To bardzo niedobrze, ale możemy coś na to poradzić, mój drogi, wiesz? Trzeba tylko wziąć Diamond Pickaxe, który właśnie robię.
Jednego nam brakuje.
Jednego. Dobra, to już biorę. Już masz Diamond Pickaxe jakiś, czy nie?
Nie, nie, ale powinno być 5 diamentów.
Tak, wiem, że są diamenty, to się nie martwię.
A, dobra, ja poszukam w międzyczasie ten.
Już robię, cyk.
O, jest, jeden flint mamy akurat.
Flint and Steel. Jest Diamond Pickaxe, a teraz chodź ze mną, idziemy na dół. Tylko najpierw trzeba wziąć jeszcze jakieś wiaderko z wodą. Mamy tu jakieś wiadra? Czy wszystkie wyniosłeś?
Wiadra są tutaj, mój drogi.
Znaczy wszystkie wyniosłeś.
Ja niestety chyba wszystkie są pełne. To ja na szybko jedno opróżnię, dobra?
Czekaj. A jak to się robiło? Ten krok, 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 coś tam?
Proszę.
O, może być.
<laughs> Potem to przerobię na treated wood.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. No spoko. Ja nawet nie wiem, jak to się robi, także spoko. Dobra, mamy wodę.
Bardzo prosto.
Dobra, idziemy na dół, chodź. Ej!
Fuck. <laughs> Masz fire resistance, spokojnie.
A faktycznie mam fire resy. Ojej, jak mi przykro. Ale żeś zrobił, teraz już nie zaskoczę. <laughs> Czemu ty wchodziłeś na górę koblem?
Bo <laughs> to jest mój nerdpol. Musiałem wejść na 44 poziom. Bo tam jest najwięcej tego.
O mój Boże.
I po prostu nie zdążyłem jeszcze tego usunąć.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Gdzie jest teraz najbliższa lawa? Gdzie będzie najbliżej lawa?
A ja ci powiem, gdzie jest. Chodź ze mną na 44 poziom. <laughs>
Okej, 44 poziom, dobra. To brzmi trochę jak.
Jak tutaj doskoczyć?
Normalnie. Po prostu schodzisz.
Fuck! <laughs> No dobra.
I leci twój duszek w górę. Twój duszek leci w górę.
Oh no.
Znaczy to jest karbon, ale niech będzie. Dobra, ja idę po tą lawę.
<laughs>
Już widzę, gdzie jest ta lawa. Ale to jest lawa, która mi nie pasi.
Także widzisz, ja nie jestem jakimś...
Ta lawa mi nie pasi, mój drogi.
Jestem jakimś akrobatą.
Ale może tutaj gdzieś będzie? Wow! No powiem ci, że średnio z tą lawą, bo ja jej nie zaleję na obsydian.
A za kominem mamy lawę też, nie?
Także trochę lipa. Za kominem?
No, za kominem.
<gasps> Tak?
Moim zdaniem to jest ta sama lawa, tylko że...
A bardzo możliwe.
Coś czuję, że zanim skończymy tę serię, będę miał całą mapkę obsianą, słuchaj, tymi znacznikami śmierci.
Czekaj, już patrzę.
Bo cały czas <laughs> nie udało mi się znaleźć waypointów, żeby je usuwać.
Very possible. Gdzie była ta lawa za kominem?
Oj, no za kominem.
Pod kominem.
Obok komina, po lewo. Albo po prawo, zależnie od której strony patrzysz.
O tak. Czekaj. A ty za ile tu, a ty już jesteś, to chodź, pokaż mi, bo ja nie za bardzo kojarzę.
Czekaj, tylko wezmę swoje śmieci tutaj z dołu.
Nie znikną ci spokojnie. <laughs> Tu się nic nie łapie, bo nie ma tutaj baitów oczywiście.
Pyk, dobra.
Ale to kopci skubaństwo, łupanie. Ale dobra, ej, nie jest w sumie tak źle jeszcze z tym karbonem i tym wszystkim, co tutaj mamy.
No.
Nie jest tak źle. Tu jestem.
Już robię las krzyży.
Ty tak, ej, ale ty wiesz, że jak postawisz ich tutaj wystarczająco dużo, to się zrobi minibiom.
No co ty?
No, minibiom o nazwie Gravestone.
<laughs> Nice.
Gravebiom. Graveyard.
A Jezu, ale tej trawy tutaj wyrosło? To wszystko przez ten karbon. Moim zdaniem gdzieś tutaj trzeba pokopać, żeby znaleźć tę lawę. O, jest lawa.
Mówisz? Dobra, czekaj. Dobra, idę. Hello, Mr. Lava. Hello. Tak, to jest bardzo możliwe, że to jest ta sama lawa. <laughs> Nawet chyba bardzo prawdopodobne. Tylko zobaczmy, czy jest tutaj więcej tej lawy, żebym się nie zdziwił, ale nie ma. No to czekaj chwilę.
Co, udało się czy nie?
No tak, tak, oczywiście, że się udało.
No to super.
Pyk. Mam obsydian. Tylko teraz muszę stąd jakoś wyjść.
O, Ice Bucket Challenge zrobiłeś.
A to już takie proste nie będzie. Co zrobiłem?
Ice Bucket Challenge Achievement.
Jest taki achievement?
No, dostałeś go przed chwilą.
Czemu tu się wszystko jara?
To ja.
Czemu to wszystko podjarałeś?
<laughs> Bo mam flint and steel.
Człowiek na chwilę wchodzi do podziemi, a tu proszę, taka niespodzianka. No dobra, mam to, co chcieliśmy. Proszę bardzo, chodź, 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 chodź.
Dobra. No to będziesz, wiesz, mógł postawić ostatni kamień.
Tak. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Czekaj, muszę się zebrać sobie. Czekaj, napiję się coli.
<laughs> To ja się wody napiję w takim razie.
Dobra, jestem gotów, możemy iść.
<laughs>
Dobra, pyk!
Taram!
Działa! No dobra, to teraz pstryk i moi drodzy, my wchodzimy do portalu i widzimy się z wami w następnym odcinku, w którym będziemy zwiedzać Nether. W sumie to mamy nadzieję, że może z jeden albo dwa odcinki tam spędzimy, także będzie ciekawie.
No.
Mam nadzieję, że z nami będziecie. Widzimy się już w następnym odcinku. Także Gorigon, ja Ci za dzisiaj bardzo dziękuję i mam nadzieję, że Wam się podobały te przygotowywania do Netheru.
Słuchajcie, ja też mam nadzieję, że wam się podobało. Bardzo było mi miło dzisiaj, Junior. I co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiamy was bardzo gorąco, Gorigon i
Junior.
Junior.
<laughs> Dobra, wskakujemy, chodź.
<laughs> No dobra.
Hop, siup.